To już czwarta rowerowa masa krytyczna w Grudziądzu. Jak w każdy ostatni piątek miesiąca, również w sierpniu, rowerzyści kolejny raz wystartowali po równe prawa dla rowerzystów i równe prawa dla rowerów. Start nastąpił o godzinie 18:00. Trasa sierpniowej masy krytycznej przebiegała tymi samymi ulicami co druga rowerowa masa. Mimo początkowo zapowiadającego się deszczu, na starcie stawiło się wielu rowerzystów, co świadczy o tym, że rowerowe przejazdy przez miasto zagościły na trwałe w Grudziądzu. Ostatnia masa krytyczna planowana jest na wrzesień. Jeśli jednak pogoda dopisze, jak mówią organizatorzy, to możliwe, że odbędzie się również w październiku. Później start kolejnego cyklu już wiosną.
Tak, czwarta masa krytyczna. Po raz kolejny jedziemy pokazać się na mieście. Jedziemy zademonstrować, że jesteśmy. Jedziemy pokazać, że rowerzyści są i mają swoje potrzeby.
Jaka trasa dzisiaj?
Dzisiaj trasa powtarzająca się w sumie taka sama jak na drugiej masie krytycznej, czyli Portowa Gdyńska, Chełmińska, Bydgoska, Hallera. Przejdziemy sobie przez Fosza, Włodka, Marcinkowskiego, Toruńska, Rybacka, Plac Stycznia, skręcimy w Piłsudskiego, dalej pojedziemy Karabinierów do góry, potem Legionów Wybickiego, Sikorskiego na dół i dojedziemy tutaj na Stary Rynek miasta, jeśli będzie otwarty, bo nie wiemy.
Pogoda dzisiaj troszkę nie dopisuje.
Powiem tak, no, pogoda jest jak najbardziej rowerowa, no ale nie dla wszystkich. Ludzie boją się troszeczkę deszczu, rower jednak kojarzy się z ładną pogodą, więc no, jeśli ktoś nie przyjedzie, jak najbardziej trzeba mu wybaczyć. Ale ci, co przyjadą, jak najbardziej pokażą, że zależy im na tym, żeby jednak Grudziądz stał się w końcu przyjazny rowerzystom, że chcą zademonstrować swoją obecnością, że są z nami.
Do kiedy będą odbywały się masy krytyczne w naszym mieście?
Na pewno ostatnia masa w październiku, potem przerwa i zaczniemy chyba od marca kolejne masy, więc każdy będzie zadowolony, myślę.
Bycie rowerzystą to przywilej w pewnym sensie już obecnie, ale także i obowiązki, prawda?
Tak, jak najbardziej. Każdy rowerzysta powinien przestrzegać prawa, ale dbać przede wszystkim również nie tylko o bezpieczeństwo innych, ale o bezpieczeństwo swoje. Myśleliśmy tutaj zresztą za Pana podpowiedzią, żeby uruchomić takie hasła pod kątem bezpieczeństwa, na przykład bądź widoczny na drodze. Rzeczywiście spotyka się dużo rowerzystów, którzy jeżdżą bez oświetlenia, a bycie widocznym to jest podstawa bezpieczeństwa, więc warto przede wszystkim wszystkich zachęcić do tego, żeby jednak te lampki, odblaski, wszystko, co poprawia naszą widoczność, ze sobą zabierać.
Od jakiegoś czasu rowerzyści mogą jeździć na chodnikach, o co walczyli przez długie lata, ale tam też są piesi, prawda?
To są piesi, ale musimy wiedzieć, że możemy po chodnikach w wypadku tylko i wyłącznie złych warunków atmosferycznych. Więc trzeba bardzo uważać. Każdy pieszy ma pierwszeństwo, tak samo na ścieżkach pieszo-rowerowych pieszy ma pierwszeństwo. To jest bardzo ważny aspekt, bo możemy na przykład nieszczęśliwy wypadek spowodować ułamek sekundy, więc uważam, że no, trzeba się pilnować na każdym kroku, mimo że się jedzie chodnikiem, strasznie uważać i starać się jechać w ostateczności, myślę.
Piesi często zachodzą ścieżki rowerowe, szczególnie na Strzemięcinie, w tych miejscach, gdzie powstały nowe takie przejazdy, prawda? No powoduje to jakieś niebezpieczeństwo.
Tak, często są miejsca, gdzie są ścieżki rowerowe, nie ma chodników, ale też jest dużo miejsc, gdzie są i ścieżki rowerowe, i chodniki. Tak naprawdę ja myślę, że dopiero uczymy się pewnych zachowań i chciałbym tutaj zaapelować na przykład do pieszych, że jeżeli rzeczywiście nie ma chodnika i poruszają się ścieżką rowerową, żeby nie grodzić tej ścieżki rowerowej, tylko iść jedną stroną spokojnie, tak żeby rowerzyści mogli swobodnie się poruszać. Ale również z drugiej strony my, rowerzyści, chcielibyśmy, kiedy pojawiamy się na chodnikach, czysto z braku ścieżek rowerowych i innej możliwości, my z kolei szanujemy pieszych. Dla nas to jest ktoś, kto ma bezwzględne pierwszeństwo. Jeżeli trzeba, to nawet trzeba się zatrzymać. Chodzi przede wszystkim o dbanie bezpieczeństwa.
A jak tutaj sprawa mostu się ma? Może są jakieś nowe informacje w tej sprawie?
Powiem tak, władze przynajmniej wiedzą w tej chwili, że jest taki problem, że zależy nam na rozwiązaniu tego problemu. Jest szereg złożonych problemów, które władze nam tutaj przedstawiają. Na razie nie ma konkretnych informacji co do rozwiązania. Natomiast jesteśmy od jakiegoś czasu w ścisłym kontakcie z naszymi władzami i ten temat na pewno będziemy poruszać. Z tym, że jest taka jedna kwestia, że tych tematów do poruszania w Grudziądzu jest naprawdę cała masa. Chcielibyśmy to jakoś tak wszystko poukładać, zacząć od najważniejszych i żeby zgodnie z obietnicami naszych władz, że od 2012 roku będzie zarezerwowana pula budżetu, która będzie miała poprawiać to, co zostało, no, że tak powiem brzydko, sknocone przez wiele lat takiego właściwie bubloróbstwa. No mam nadzieję, że jakoś te sprawy się po kolei poukładają. Jeżeli chodzi o most, na razie pozostaje to wielką niewiadomą.
A Zarząd Dróg Miejskich nadal obrażony?
Nie, byliśmy właśnie tutaj na spotkaniu rowerzyści z Zarządem Dróg Miejskich. Po naszym sprostowaniu jak najbardziej akceptują to sprostowanie i nie ma już żadnych takich zgrzytów.
Na Państwa stronie można wyczytać, że w najbliższych dniach mają się odbyć jakieś rozmowy. Czego mają dotyczyć? Były już? A, to jest spóźnione.
Że będą kolejne rozmowy.
Powiem tak, no, rozmowy z władzami tak naprawdę toczą się już od wielu lat. Od 2005 roku rowerzyści próbują rozmawiać, podejmować rozmowy z władzami. Z tym, że od zeszłego roku i właściwie można by powiedzieć, że od teraz te rozmowy zaczynają być obiecujące. No obietnice wiadomo, że można spełnić lub nie spełnić. Mamy nadzieję, że będzie ta druga opcja, że będą spełnione. Więc cały czas się toczą te rozmowy i no mamy nadzieję na wiele poprawek, na to, że coś się zmieni. Między innymi jedna z takich ważnych rzeczy to jest w tej chwili dokument, który będzie regulował, będzie prawem, które będzie regulowało rozwiązania techniczne ścieżek rowerowych i mam nadzieję, że tak jak w innych miastach to poprawi zdecydowanie następne ścieżki, które będą się pojawiać.
A udało się już coś wywalczyć?
Czy udało się wywalczyć to, że będziemy się stale spotykać w odpowiednich terminach ustalonych przez pana dyrektora? Jest bardzo, bardzo moim zdaniem komunikatywny. Stwierdził nawet, że się umówi z nami na rower, żeby pokazać te rzeczy, które nam nie pasują. Ale tak jak powiedziałem, to są jeszcze daleka droga, więc nie mówmy hop, bo do tego naprawdę trzeba jeszcze dużo rozmów i no będziemy czekać, co się będzie działo.
Pogodnej masy rowerowej.
Dziękuję.
Rozmawialiśmy z ptakami, powiedzieli, że nie będzie padać, więc nie wiem, jak to będzie. Na początku chcę zaznaczyć, żebyśmy przestrzegali przepisów. Będziemy jechać, trzymać się prawej strony, nie wyjeżdżać na pas ruchu po lewej stronie, starać się trzymać prawej strony, starać się trzymać w kupie. O, tak nas poproszono, więc tak robimy. Dzisiaj przejedziemy tą samą trasą, która była na drugiej masie, czyli pojedziemy sobie Portową, pojedziemy sobie Gdyńską, potem skręcimy na rondzie w ulicę Chełmińską, Bydgoską, Hallera, potem Fosza, Włodka, Toruńska, Marcinkowskiego, Rybacka, Plac Stycznia, Piłsudskiego, Karabinierów, Legionów, gdzie jest troszkę bruku, za co z góry przepraszamy, no ale gdzieś trzeba jechać. Myślę, że nie będzie źle, bo za parę miesięcy mają zrobić asfalt tam. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale no będzie, więc nikt nie będzie nikogo rzucać. Chcemy też powiedzieć, że ideą masy jest to, że walczymy o ścieżki dla nas. Czym nas więcej tu przybywa, tym miasto widzi, że warto dla nas coś robić. Jeśli jest nas mało, no to wiadomo, jak to się dzieje. Przekazuję jemu głos. Pozdrawiam.
Ja króciutko postaram się, mam nadzieję, że Państwo wiedzą, że od lat właściwie próbujemy namówić nasze władze do tego, żeby w końcu wprowadzić do Grudziądza normalność, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe. Między innymi wczoraj byliśmy na rozmowie z Zarządem Dróg Miejskich. Powiem tak, są obietnice, Ale na chwilę obecną to jest tyle, co możemy powiedzieć. Kończy się na obietnicach. Mam nadzieję, że tym razem zostaną dotrzymane. Także cały czas walczymy w tym względzie, żeby te ścieżki zaczęły być w końcu normalne. Tak naprawdę każdy jeżdżąc po Grudziądzu chyba widzi, że to nie jest normalne, że słupy stoją na środku ścieżek rowerowych. Był niedawno wypadek. Gazeta Pomorska opisywała pana starszego, który złamał sobie obojczyk na słupie, który został świeżo postawiony. I Zarząd Dróg Miejskich twierdzi, że nie da się inaczej tego postawić. A dowody mówią same za siebie, że przecież inne miasta jakoś stawiają, a prawo wyraźnie zabrania stawiania słupów na środku ścieżek rowerowych. Krótko jeszcze, tak powiem żartobliwie, że na forum Gazety Pomorskiej ktoś rzucił hasło, nie wiem czy wiecie, mam tam love you Matołek i ktoś powiedział: idź Matołku, szukaj swojego Pacanowa. No ja na to, że owszem znalazłem, a tylko próbuję zaprowadzić tam normalność. Także walczmy o ścieżki rowerowe, może w końcu będzie normalnie. Jeszcze raz dziękuję za przybycie. Podkreślacie tym przede wszystkim, że popieracie naszą akcję, że chcecie tego samego co my. Porządnych, wygodnych ścieżek nowoczesnych, rowerowych, żeby było bezpiecznie i naprawdę tak, jak się rowerzystom należy. Daleko tutaj nie sięgać, wystarczy sięgnąć do Torunia, żeby spojrzeć, że tam już normalność zostaje wprowadzona do porządku dziennego. Także dziękuję i życzę wspólnego dobrego rowerowania.